Nauczyłem wszystkich moich przyjaciół tej genialnej sztuczki. Rozpuść masło w rękawie do pieczenia we wrzącej wodzie. Włóż do rękawa mięso mielone. Wbij dwa jajka. Obierz jedną marchewkę. Zetrzyj na tarce o dużych oczkach i włóż do rękawa. Weź inne warzywa. Usuń nasiona z jednej czerwonej papryki. Pokrój w drobną kostkę i włóż do rękawa. Obierz jednego ziemniaka. Zetrzyj na tarce o dużych oczkach. Obierz jedną cebulę i zetrzyj na tarce. Dodaj kilka ząbków czosnku drobno posiekanych. Zetrzyj ser żółty na tarce. Weź ser cheddar. Zetrzyj tak samo i włóż do rękawa. Opłucz natkę pietruszki w misce z wodą. Drobno posiekaj natkę pietruszki. Dodaj serek kremowy. Dopraw słodką papryką w proszku, czarny pieprz, sól. Zawiąż rękaw do pieczenia. Dobrze wymieszaj wszystkie składniki. Wyłóż mieszankę na wytłaczankę do jajek. Pokrój ser żółty w kostkę. Zrób wgłębienia w mieszance mięsnej. Wypełnij wszystkie wgłębienia serem żółtym. Przykryj papierem do pieczenia, odwróć na stół. Pokrój na równe kawałki. Posmaruj olejem roślinnym blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Ułóż wszystkie plastry na blasze. Piecz przez czterdzieści pięć minut. Kotlety mielone wyglądają apetycznie, mają kuszący aromat i znikają z stołu jako pierwsze.